Leci kolejne testowe benchy, żeby Wam pokazać, jak profile, które są udostępnione pod filmikiem, działają. Tutaj mamy PLA. Tutaj było przed jeszcze upgrade'em. Tutaj widać delikatny ghosting. To jest warstwa 0,2, przypominam. Bardzo dobrze to wygląda. Troszeczkę jeszcze stuningowaliśmy. Tylko że mówię, teraz leci. Tutaj mamy na perimeters mamy 280 mm na sekundę, także bardzo ładna prędkość. Reszta jest zmniejszona od tam 30 do 50% tylko. No dość szybko to wygląda. To Benchy wychodzi chyba nie 27 minut. No tu lecimy w quality, prawda? Jednak, a nie na full speed. Tutaj no, bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze jeden test puścimy, taki większy. I za chwilę Wam pokażę ten drugi benchy po kalibracji. Jeszcze raz zrobiłem kalibrację akcelerometru, bo troszkę szafkę wziąłem i bardziej sklinowałem. Także żebyście sobie zobaczyli, co ściągacie. I działamy dalej. Dobra, tutaj mamy trochę większy test. Drukarka jest w stanie się <clears throat> troszkę bardziej rozpędzić na tym. No, lecimy w trybie standard, nie sport, bo to nie jest odpowiedni filament do takich prędkości. Zresztą ta groza sobie dobrze daje radę w porównaniu tam do dużo tańszych odpowiedników z Allegro. Naprawdę bardzo ładny tutaj jest infill ten. Teraz poczekamy chwilę, to Wam pokażę jeszcze, z jaką prędkością robi obrysy wewnętrzne i zewnętrzne. To sekunda. Dobra, kolejny teścik nam się tutaj skończył. Tutaj jeszcze po kalibracji akcelerometra jeszcze raz zobaczymy sobie, jak ten benchy wyszedł. Proszę bardzo, to jest warstwa 0,2. Tryb standard, czyli prawie 300 mm na sekundę jako podstawa. O, tutaj delikatnie mogłoby być chyba niższa temperatura filamentu, ale jak na benchy jest naprawdę bardzo ładnie i na tą prędkość. Tutaj mamy jeszcze jeden test. Proszę bardzo, te cyferki są takie no średnio. Widać tutaj troszeczkę ghosting mimo wszystko. Dalej, po kolei. Tutaj mamy test zawisów. Jak widać, powiedzmy do tych, moi drodzy, 45 stopni, 50 sobie bardzo dobrze radzi na tym chłodzeniu. Potem jest troszkę gorzej, ale i tak mówię, są naprawdę duże prędkości.
Jest nieźle. Dalej mamy. Tutaj sobie możemy się przyjrzeć. Tutaj popracowałbym jeszcze troszkę nad tą warstwą końcową. Tak jak wygląda, jakby był, kurczę, taki overflow troszkę. Mimo wszystko. Tam mierzyłem, bardzo ładnie wychodzą szerokości. Tak jak mówię, też na pomiarach, moi drodzy, otworów. Tutaj, tak jakbym powiedział, delikatny overflow jest. Tutaj sobie się przyjrzymy warstwom. No. Na okręgach też jest bardzo ładnie. Tutaj najgorzej wyszły te słupki. O, tak jak... O, cholera, z tą ręką, przepraszam Was bardzo. Te słupki najgorzej wyszły, cienkie, ale to jak robiłem testy na MK3S, czy to nigdy nie było szału tutaj. No wiadomo, że jak jest wydruk, który ma właśnie takie delikatne elementy, to trzeba wziąć i go jednak po prostu zwolnić. Ja i tak przyznam szczerze, że drukuję na tej drukarce w trybie stable, no bo po prostu jest za szybka, no i to nie są filamenty dostosowane do takich prędkości, one się tak jakby za wolno topią według mnie, a jak podwyższysz temperaturę, to za wolno się chłodzą. Także te stable jednak, te 200 wtedy milimetrów na sekundę, to jest tak naprawdę optymalnie, jest dużo ciszej i dużo ładniej, ale nie ukrywam, że w trybie standard te benchy i takie proste wydruki będą wychodzić idealne, tak? No, jeśli chodzi o PETG, to wrzucałem już wcześniej filmik, więc tutaj już nie będę robił innych, że tak powiem, pokazywał, jak to wychodzi, bo naprawdę ładny ten wydruk wyszedł i tam w dwóch kolorach i w ogóle. Także jeśli chodzi o PLA, to co ja używam, wrzucam pod filmikiem linki do ściągnięcia paczki z PLA, który mam delikatnie przerobiony pod siebie, i z paczki z PETG, który też delikatnie dostosowałem do swojego użytku. Tutaj jeszcze myślę, że będę w stanie Wam pokazać jedną rzecz. Czekajcie. O, to jest też na tym profilu PLA, który tutaj robiłem. To jest taki duży wader. On był tutaj drukowany, słuchajcie, pod tym kątem, tak, na Kobrze 2 Pro. O, proszę. Co prawda tutaj troszkę mniej te warstwy widać, bo to jest Onyx od Fiberlogy. No ale tak jak widzę, tu było widać, tu było bez supportów. Mamy tutaj te przy hełmie dwa wystające bolce, one nie są w ogóle uszkodzone ani źle wydrukowane. No wygląda to naprawdę fajnie. To na prezent akurat dla brata.
Także tutaj taki stand dość duży, to potem zrobię zdjęcia. Także no, jestem osobiście bardzo zadowolony. Ten autofokus w tym telefonie to też jest zmora. No, także te profile wrzucam. Wy spokojnie sobie możecie je ściągnąć. W razie pytań to proszę pisać, jeżeli coś mogę Wam pomóc, czy coś. W planach jest jeszcze pokazanie, jak zrobić fajny zdjęcie 2D, 3D, przepraszam, i zrobimy do tego sobie profil też do tej drukareczki. Także chwilowo trzymajcie się, jesteśmy w kontakcie.